Dzień dobry, nazywam się Piotr Adamski, jestem kierownikiem oddziału Karniewo. Znajdujemy się w miejscowości Chełchmiece u naszego klienta państwa Mosakowskich. Zapraszam na relację z CMATIC Day.
Yeah, I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Yeah. Dress too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome. Yeah, hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution.
Witam serdecznie podczas CMATIC Day w firmie Contractus. Dzisiaj klienci mieli okazję przetestować 5 maszyn w polu. Wśród tych 5 ciągników znalazły się następujące. CLAAS Axion 870 jest to jednostka reprezentująca klasy Axion, czyli ciągniki do ciężkich prac uciągowych. Jest to zakres mocy od 200 do 295 koni. Tutaj akurat klienci mieli okazję przekonać się, jak działa CEMOS, system automatyczny wraz w połączeniu z bezstopniową przekładnią CMATIC. Kolejnym ciągnikiem, który klienci mieli okazję testować, była to nasza największa jednostka tradycyjna, czyli taka, która ma małe koła z przodu, duże koła z tyłu. Jest to Axion serii 960 o mocy 445 koni. Tutaj klienci testowali, jak przekładnia bezstopniowa sprawdza się w ciężkich pracach uciągowych. Kolejną maszyną był Arion 630. Są to ciągniki serii 600. Są to ciągniki dostępne w 6 cylindrach, 6-8 litra pojemności, od 145 do 205 koni mechanicznych. Ta jednostka akurat ma 165 koni i tutaj klienci testowali, w jaki sposób można tą maszyną manewrować na podwórku, czy ona jest precyzyjna, czy jest dokładna, oraz również testowali, w jaki sposób na ekranie CEBIS można szybko przywołać wcześniej posiadaną maszynę, tak ażeby wszystkie ustawienia ciągnika i maszyny można było zaczytać za pomocą tylko dwóch kliknięć. Kolejną jednostką są to nasze najmniejsze ciągniki czterocylindrowe z przekładnią bezstopniową CMATIC. Przekładnia bezstopniowa CMATIC jest dostępna od serii Arion 500 i ta seria jest dostępna od 125 koni. Ta konkretnie jednostka Arion 550, która pracowała z ładowaczem FL140, generuje moc z 4,5 litra 165 koni mechanicznych. Tutaj klienci mieli okazję przekonać się, w jaki sposób można pracować z ładowaczem, z przekładnią bezstopniową, czy jest ona precyzyjna, dokładna oraz czy dzięki niej można pracować wydajnie i komfortowo.
Ostatnim modelem, który testowaliśmy podczas CMATIC Day, był to Arion 660. Jest to model posiadający 200 koni, reprezentujący serię Arion 600. Jest to nasza największa jednostka z tej serii i klienci badali, w jaki sposób zachowuje się ona na drodze podczas różnych zachowań. Wszystkie te ciągniki, które przedstawiłem, przypomnę, posiadają przekładnię bezstopniową i każdy z klientów przekonał się o tym, w jaki sposób one działają, i oddajmy klientom głos, co myślą na temat naszych ciągników.
Nazywam się Grabowski Cezary, mieszkam w Pomaskach Wielkich. Z żoną i z dwoma synami prowadzimy 75-hektarowe gospodarstwo. Na tych hektarach uprawiamy kukurydzę z przeznaczeniem na kiszonkę, lucernę, trawy, pszenicę oraz kukurydzę. Hodujemy też około 200 sztuk bydła, z czego 100 sztuk stanowią krowy mleczne, które są utrzymywane w nowoczesnej wolnostanowiskowej oborze. Wydajność na tej oborze wynosi ponad 10 tysięcy kilogramów mleka od sztuki na rok. Ciągniki CLAAS ze skrzynią CMATIC są proste w obsłudze, łatwe, zmniejszają zużycie paliwa, co wpływa na ekonomię, wydajne. Jest dużo funkcji, które można zapisać po kliknięciu jednego przycisku. Kilka funkcji jest wykonywanych bez wiedzy nawet operatora. Pozwalają na ułatwienie pracy, szybkość wykonywania tej pracy.
Nazywam się Sebastian Buczyński, prowadzimy rodzinne gospodarstwo o powierzchni 60 hektarów nastawione na produkcję mleka. Utrzymujemy 75 krów i 75 sztuk młodzieży. W swojej ofercie parku maszynowym posiadamy dwa ciągniki marki CLAAS, jeden Arion 650 oraz Arion 410. Zaletami bezstopniowej skrzyni na pewno jest komfort, płynność jazdy, szczególnie w transporcie dużo u nas ciągnik pracuje z wozem asenizacyjnym, ustawianie prędkości co do poszczególnych prac polowych i niskie zużycie paliwa. Dzisiejsze pokazy są bardzo ciekawym dniem. Dużo dowiedziałem się na temat dodatkowych ustawień w skrzyni oraz jeszcze obsłudze ciągnika.
Witam, nazywam się Kopczyński Adam i w firmie Contractus Agro jestem specjalistą do spraw rolnictwa precyzyjnego. Dzięki wydarzeniu CMATIC Day nasi klienci nie tylko mogą przetestować przekładnię CMATIC w warunkach polowych, ale także zapoznać się z ofertą rolnictwa precyzyjnego oferowaną przez firmę CLAAS. Między innymi system GPS CEMIS 1200, który w ciągnikach rolniczych odpowiada za automatykę prowadzenia. Terminal CEMIS 1200 również jest wykorzystywany jako terminal Isobus, tak żeby nasi klienci mogli zweryfikować uniwersalność systemów CLAAS. W prezentowanych maszynach nasi klienci mogą również zapoznać się z systemem CEMOS Automatic, który pozwala ustawić maszynę dla jak największego uciągu. Ciągniki również są wyposażone w moduły lokalizacyjne. Dzięki aplikacji FarmNet 365 jesteśmy w stanie zaprezentować naszym klientom trasy przejazdu nie tylko w pole, ale również w transporcie.
W ramach wydarzenia CMATIC Day organizowanego przez firmę Contractus, my jako 365 FarmNet zaprezentowaliśmy uczestnikom aspekty rolnictwa precyzyjnego, jak łatwo można wykorzystać w gospodarstwach. Z oprogramowania 365 FarmNet przedstawiliśmy uczestnikom moduł CropView. Dzięki temu mogliśmy analizować stan wegetacji upraw. Przedstawiliśmy system 365 Active. To jest system pozwalający monitorować maszyny wyposażone w systemy telemetryczne, na przykład systemy Telematics CLAAS bądź innych producentów, ale również pokazaliśmy, jak można doposażyć maszyny, które nie mają systemów telemetrycznych, a miałyby być też monitorowane. Dodatkowo zaprezentowaliśmy praktyczne wykorzystanie map cyfrowych w gospodarstwie, na przykład map plonów bądź map zasobności gleby. Rolnicy coraz częściej posiadają w gospodarstwach tego typu mapy i dzięki nim można w oprogramowaniu tworzyć mapy aplikacyjne do zmiennego dawkowania nawozów czy wysiewu. Te trzy różne aspekty pozwoliły nam zaprezentować, jak można za pomocą takich oprogramowań do zarządzania gospodarstwa rolnym wprowadzić oszczędności w gospodarstwie, czy to paliwa, czy środków produkcji, nawozów, ale również jak można na podstawie map potencjalnego plonowania z modułu CropView zapewnić optymalny rozwój uprawom, dobierając odpowiednią obsadę.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Tomasz Mosakowski. Razem z tatą Januszem i z bratem Wojtkiem prowadzimy 200-hektarowe gospodarstwo w gminie Karniewo, wieś Chełchy-Kmiece. Gospodarstwo jest nastawione na produkcję mleka, bydła opasowego, jak i również roślinno. Jesteśmy bardzo zadowoleni Że firma Contractus zdecydowała się dzisiaj u nas przeprowadzić pokazy maszyn CLAAS. Mamy zamiar niedługo kupić traktor, który będzie nam pomagał przy pracy właśnie takiej z beczką, w pracach transportowych, tak więc no, cieszymy się tym bardziej, że możemy testować tę maszynę.
Co możemy powiedzieć o firmie Contractus? Dużo dobrych rzeczy, mają szybki, szybki serwis. O każdej porze dnia i nocy możemy na nich liczyć. Dostęp do części, współpraca.
Drugi raz postawiliśmy na ciągnik CLAAS, ponieważ pierwszy przez 10 lat bezawaryjnie nam pracował i wybraliśmy ze skrzynią bezstopniową. Ciągnik ze skrzynią CMATIC pracuje u nas z wozem asenizacyjnym o pojemności 16 tysięcy litrów, rozrzutnikiem obornika, zestawem kosiarek, agregatem bezorkowym oraz pługami.
Na ciągniki i maszyny CLAAS-a zdecydowałem się po prostu, no mam bliskość do punktu jakby sprzedaży, do serwisu i do dostępu do części zamiennych, niezawodność, no łatwe w obsłudze, proste. Obecnie ciągnikiem CLAAS ze skrzynią CMATIC mój ciągnik współpracuje głównie z wozem asenizacyjnym, czyli pracuje najwięcej w transporcie i w zestawie uprawowo-siewnym do zboża.
Jeżeli są Państwo zainteresowani przetestowaniem naszych ciągników wyposażonych w przekładnię CMATIC, zapraszamy na nasz oddział mieszczący się w Karniewie przy ulicy Makowskiej 48, gdzie oprócz sprzedaży maszyn nowych i używanych świadczymy usługi serwisowe, a także sprzedaż części zamiennych. Dziękujemy za oglądanie.